Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Autor listu do Hebrajczyków przypomina nam dzisiaj o służbie. O służbie, której motywem jest miłość. Miłość do Boga, miłość do braci. Z tej miłości rodzi się służba gościnności, służba małżeństwu, służba tym wszystkim, którzy potrzebują pomocy. Z tej miłości rodzi się też służba ewangelizacji. Ewangelizacji, która zawsze musi być mówieniem prawdy o Bogu, prawdy Jego Słowa. Jan Chrzciciel, nasz patron, którego śmierć ta Ewangelia dzisiejsza przywołuje. To człowiek szczególnej służby, bo szczególnej miłości. Bardzo ukochał i dlatego nie wahał się być wiernym do końca. I jedna cecha Jana Chrzciciela dzisiaj no, musi być uwypuklona. To jest jego zaangażowanie na rzecz prawdy. Zaangażowanie na rzecz prawdy, której podporządkował całe swoje życie. To jest prorok niesamowicie gorliwy. To jest prorok, który nie boi się nazywać, nazywać rzeczy po imieniu. To jest prorok, który nie idzie na kompromis i nie jest poprawny politycznie. Kiedy widzi grzech Heroda, grzech króla, kiedy widzi publiczne zgorszenie, po prostu je nazywa po imieniu. I myślę, że zdawał sobie doskonale sprawę z tego, czym to może grozić, jakie to może mieć konsekwencje. Pewnie, gdyby niektóre kwestie przemilczał, żyłby dłużej. Gdyby użył gładszych, bardziej miękkich słów, miłych, nie narzucających się, pewnie żyłby dłużej.
Gdyby próbował za wszelką cenę znaleźć jakieś rozwiązanie tak, aby nie urazić, by nie zgorszyć, by nie przypierać do muru, pewnie żyłby dłużej. Mógł stanąć przed ludem i mówić, co prawda Bóg nie pozwala brać żony swojego brata, ale moi drodzy, popatrzmy na ten przypadek indywidualnie, bo to trzeba wejść w serce każdego człowieka i nie wolno osądzać tak od razu. To na pewno nie miał nic złego na myśli, na pewno chciał dobrze, jest pobożny, modli się, bez przesady. Nie brakuje dzisiaj takich ludzi w Kościele, którzy tak głoszą Ewangelię. I to nie tylko w tej przestrzeni dotyczącej małżeństwa, chociaż to w ostatnich miesiącach jest temat, który ciągle powraca i ścierają się w Kościele różne opcje i różna nauka dotycząca tych zagadnień. I niektóre episkopaty wprowadziły nawet możliwość przyjmowania Komunii Świętej przez rozwodników żyjących w powtórnych związkach, bo przecież do każdego przypadku należy podejść indywidualnie, każdemu dać szansę, bo jest miłosierdzie, bo Bóg kocha każdego i nikogo nie chce potępić. Dlaczego Jan Chrzciciel nie głosił w ten sposób? Dlaczego Jan Chrzciciel nie chciał w jakiś sposób nagiąć, załagodzić, zinterpretować tak, aby wszyscy byli zadowoleni? Czy nie wiedział, że ten król jest potrzebny religii, że są potrzebne jego pieniądze, aby przystrajać świątynię, aby kapłanom dobrze się wiodło? Czy ten król nie był potrzebny do tego, aby panował porządek i spokój? Czy warto było iść na noże z władcą, dlatego że żyje niemoralnie? Wielu ludzi dzisiaj sobie zadaje to pytanie. Jaka jest w dzisiejszych czasach rola Kościoła, jeżeli chodzi o posłannictwo prawdy, niezmienność Jezusowej Ewangelii? Wielu ludzi wręcz domaga się, by Kościół pewnych tematów nie podejmował, o pewnych nie mówił bardzo wyraziście.
by jego stanowisko w tych kwestiach, zwłaszcza dotyczących małżeństwa, by stanowisko Kościoła było bardziej ustępliwe. Nazywają to bardziej miłosierne. Dlaczego stanowisko Jana Chrzciciela nie było takie? Z prostej przyczyny. Jan był prorokiem. Jan był prorokiem. A prorok zna prawdę. A prorok słyszy to, co mówi Bóg. Zna Boże pragnienia, zna Boże drogi. Wie, co kryje się w Bożym sercu. Prorok wie, która droga prowadzi do życia, a która do śmierci. Dlatego prorok nie boi się mówić mocno. Nie boi się mówić o siekierze przyłożonej do korzeni. Nie boi się krzyczeć. Nie boi się krzyczeć. Bo prorok zna prawdę. Prawdę, którą jest Bóg. I prorok nie idzie we własnym imieniu. Dlatego nie ma prawa niczego zmieniać w słowie. Nie idzie jako prywatna osoba. Dlatego nauka, którą głosi, nie jest prywatna, ale jest Boża. Doświadczenie, jakie ma prorok, tego osobistego, głębokiego, najgłębszego spotkania z Bogiem, które zmienia całkowicie życie, które zanurza w misji, ono nie pozwala zostawić słowa. To doświadczenie Boga miłości, który tak bardzo pochyla się nad prorokiem i jego słabego wybiera do rzeczy największych, nie pozwala na to, by na słowo i misję patrzeć po ludzku. Rozpoczynamy naszą czwartą kapitułę. To jest szczególne spotkanie, które ma nam zadać bardzo ważne pytanie. Czy ta wspólnota jest jeszcze prorokiem? Czy słowo na ustach tej wspólnoty jest słowem Boga?
Stajemy do tego, by przyjrzeć się temu czasowi, który minął, aby pytać się, czy jesteśmy w nurcie Bożych pragnień. Czy dobrze rozpoznaliśmy znaki czasu? Czy dobrze poszliśmy za Bogiem? Czy nie wymyślamy czegoś po ludzku? Czy nie zmieniamy słowa i nie odstępujemy od Bożych priorytetów? Kościół z natury jest proroczy. A wszystkie dzieła Kościoła, jeżeli prawdziwie są kościelne, są prorocze. Nie są prywatne. Nie głoszą prywatnej nauki. Nie mają prywatnego programu formacji. Ale naukę Chrystusa i program formacji Kościoła, w którym musi zostać uwzględnione to, co prawdziwie i najbezpieczniej prowadzi do zbawienia. Dlatego w Bożej Kościelnej formacji na pewne rzeczy nie ma miejsca, a bez pewnych się nie obejdzie. I trzeba to sobie przypominać, zwłaszcza wtedy, gdy na horyzoncie, w perspektywie tej formacji, tego rozwoju, wchodzenia w życie prorocze pojawia się krzyż, a może widać już kata z mieczem i misę, na której za chwilę może się pojawić głowa. Mamy bezkompromisowego patrona, który w tej bezkompromisowości nam przewodzi i do mocnego postawienia na Jezusie, na Ewangelii cały czas nas zachęca. I droga jest jedna. Dla tego wszystkiego, co Jezusowe i prorocze, droga jest jedna. To jest droga, którą przeszedł Jan Chrzciciel. To jest droga, którą przeszedł nasz Pan Jezus Chrystus. To jest droga, którą przeszli wszyscy święci. Wszyscy, którzy weszli w nurt Bożych pragnień. Ogołocenie i śmierć. Ale śmierć paschalna, czyli śmierć, która prowadzi do zmartwychwstania, śmierć, która nie jest daremna, śmierć, która nie jest stratą, śmierć, która jest zwycięstwem.
Taką Paschę wyznajemy i taką Paschę celebrujemy w Eucharystii. Gdy tutaj, wpatrując się w naszego Mistrza, Baranka Bożego, który gładzi grzechy świata, baranka zabitego, ale żyjącego, gdy wpatrujemy się w Niego i gdy Go spożywamy, to po to, aby cały czas ugruntowywała się w nas paschalność Chrystusa. Byśmy nie bali się, radykalnie przyjmując Słowo, iść do życia przez śmierć. I jeżeli tą paschą w Eucharystii się nie nasycimy, jeżeli do tej paschy nie przylgnie nasze serce, to staniemy się prorokami tego świata. To zaczniemy wykorzystywać Ewangelię, by coś załatwić, by się dogadać, by zdobyć kompromis, by wszyscy byli zadowoleni, by nikt nie myślał o nas źle, by się przypodobać. I o pewnych rzeczach będziemy milczeć, a pewne nigdy nie przejdą nam przez usta. Dlatego zaczynamy Eucharystią i dlatego tak mocno przy Eucharystii się trzymamy. Bo to jest Chrystus paschalny, który nas czyni paschalnymi. Nas, których przeznaczył do zwycięstwa. Nas, których postawił nad swoją owczarnią, aby tej owczarni przewodzić, aby tą owczarnię umacniać, aby o tą owczarnię walczyć, aby ta owczarnia, tak jak słyszeliśmy w liście do Hebrajczyków, mogła kiedyś spoglądać na moment naszej śmierci, by mogła patrzeć na swoich przełożonych, którzy głosili słowo i rozpamiętując nasz koniec życia, mogli naśladować naszą wiarę. Tak, kochani. Od tego, na ile jesteś paschalny, będzie zależało to, na ile paschalna będzie wspólnota, której przewodzisz. Od twojej paschalności będzie zależała paschalność twojej parafii, twoich podopiecznych, twojej grupki. I jesteś postawiony nad nimi, aby dać dobre, paschalne świadectwo, aby oni, rozpamiętując to, jak ze śmierci przechodzisz do życia, mogli umacniać swoją wiarę.
My tak formujemy, jak sami jesteśmy uformowani. My kładziemy w formacji takie akcenty, jakie w naszej prywatnej formacji zostały położone. My głosimy takie słowo, jakie przeżyliśmy sercem. Dlatego tak ważne są nasze spotkania jako przełożonych, jako odpowiedzialnych, bo my bierzemy odpowiedzialność za to, w jaki sposób są formowane nasze wspólnoty. Dlatego od nas się wymaga więcej. Dlatego w tym gronie spotykamy się częściej. I jest to bardziej wymagające. I wymaga więcej wyrzeczeń. I wymaga więcej pracy. Bo wielkie jest dzieło, nad którym Pan nas postawił. Prorocze dzieło i paschalne dzieło. Idźmy za Janem Chrzcicielem, pokornym sługą, sercem wypełnionym miłością, o słowie niepołowicznym, niewygładzonym, ale ostrym, bo prawdziwym i dlatego skutecznym. Idźmy za Janem Chrzcicielem w tę kapitułę. Przyglądajmy się Bożemu prowadzeniu, stawiajmy pytania, czy jesteśmy w nurcie Bożych pragnień. Jeśli trzeba, od razu się nawracajmy. Wchodząc w sposób szczególny w to, do czego w tym roku woła nas Pan, w pokorną służbę. A pokorna służba ma swój paschalny finał i wtedy jest najowocniejsza. Nikt z nas nie chciałby przecież pracować nadaremnie. Nikt z nas nie chciałby przecież dowiedzieć się, że zmarnował te wszystkie wieczory, te wszystkie wyjazdy, wszystkie konferencje, kursy, rekolekcje. Nikt z nas by tego nie chciał. Więc wchodźmy w tą służbę prawdziwie proroczo, czyli radykalnie i mocno, aby wypełniło się to, co jest Bożym pragnieniem, a co tak naprawdę napełnia nasze serce słodyczą, bez względu na ciężar krzyża i bez względu na ludzkie przerażenie, jaki krzyż potrafi wywołać. Amen.